Kolej linowa na Kasprowy Wierch to jedna z największych atrakcji Tatr i żywy symbol polskiej myśli inżynieryjnej. W naszym filmie zabieramy Was w podróż jej szlakiem. Zobaczcie, jak wygląda zjazd z Myślenickich Turni do Kuźnic z historią, zapierającymi dech widokami i duchem gór w tle. Ten kilkuminutowy przejazd jest jak podróż w czasie, nierozerwalnie związana z fascynującymi dziejami tej konstrukcji i ludźmi, którzy odważyli się rzucić wyzwanie tatrzańskim szczytom. Budowa kolei w latach trzydziestych dwudziestego wieku była odpowiedzią na rosnącą popularność Tatr i potrzebę udostępnienia ich piękna szerszej publiczności, nie tylko wytrawnym taternikom. Inicjatorem i głównym promotorem projektu był Aleksander Bobkowski, ówczesny wiceminister komunikacji. To dzięki jego determinacji, mimo licznych protestów ze strony środowisk ochrony przyrody, wizja stała się rzeczywistością. Budowa, rozpoczęta w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, była prawdziwym wyzwaniem. Prace toczyły się w ekstremalnie trudnych warunkach, przy zmiennej pogodzie i na dużej wysokości. Robotnicy, często z narażeniem życia, wznosili kolejne elementy konstrukcji, transportując materiały na grzbietach koni i na własnych plecach. Mimo to, w rekordowym tempie, zaledwie w dwustu dwudziestu siedmiu dniach, kolej została ukończona i oddana do użytku piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Kolej linowa na Kasprowy Wierch składa się z dwóch odcinków z Kuźnic na Myślenickie Turnie i stamtąd na sam szczyt. Przez lata była wielokrotnie modernizowana. Ostatnia duża przebudowa z dwa tysiące siódmego roku przyniosła nowe, panoramiczne wagony, które oferują pasażerom niezapomniane widoki. W pobliżu dolnej stacji kolei, w Kuźnicach, znajduje się miejsce o niezwykłej atmosferze klasztor Albertynek, założony przez świętego brata Alberta Chmielowskiego. To oaza ciszy i duchowości, gdzie siostry kontynuują dzieło założyciela, niosąc pomoc ubogim i potrzebującym. Nieopodal, na malowniczej polanie Kalatówki, stoi słynny hotel górski P T T K, który od lat przyciąga turystów swoją gościnnością i niepowtarzalnym klimatem. Kalatówki to idealna baza wypadowa na tatrzańskie szlaki i miejsce, gdzie można poczuć prawdziwą atmosferę gór. Kolej na Kasprowy Wierch to zatem nie tylko środek transportu, ale brama do świata wielkiej historii, niezwykłej przyrody i duchowego dziedzictwa Tatr.
Zamykam oczy.